Dzień dobry. Dziś będę pokazywać sobie pistolety Lego. Pierwszy jest podwójny shotgun. Fajny. Teraz snajperka. Teraz Glock, pierwsza wersja. Ma magazynek. O, ups. Jeszcze ma takie, że możesz pociągnąć do tyłu. Ups. Następnie czwarty pistolet jest Glock wersja druga. Silniejszy. Magazynek też taki sam. I ostatnie to jest mój nóż taki z Assassin's Creed'a. No widzowie.